D J, o D J-ach, z D J-ami, D Js, D J-em. A tak naprawdę zapraszam Was na nowy cykl filmów, w których będę prezentował rzeczy, które są przydatne, mniej przydatne albo w ogóle nieprzydatne w życiu i pracy D J-a. Ja jestem Napoleon i zapraszam Was na D J Gadget. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii filmów przeznaczonych dla D J-ów D J Gadget. Ja jestem Napoleon, a dzisiaj zaprezentuję Wam Reloop Stand Hub. Dlaczego wybrałem ten produkt? Produkt ten wybrałem, bo w dobie cyfryzacji coraz więcej D J-ów gra z wszelkiego rodzaju laptopów, kontrolerów czy też tabletów. I tu właśnie do tych osób, do tych D J-ów firma Reloop kieruje swoje urządzenie, swoją podstawkę, swój stand. I tak, zacznijmy od tego, że stand przychodzi w kartonie, którego no niestety już nie mam. Znajduje się również w nim sam oczywiście stand. Do tego jest tro-, torba transportowa z taką kieszonką i w tej kieszonce są trzy kabelki, specyfikacja jest widoczna tutaj. Do kieszonki można na przykład schować też dysk. No i co jest takiego w tym urządzeniu, że chcę Was przekonać, że jest to fajny D J gadget. Mianowicie jest to stand, który jest przeznaczony dla urządzeń, które mają przekątną, e, ekranu od jedenastu do osiemnastu cali, czyli dosyć sporo. Mało tego, może udźwignąć urządzenie, urządzenia, które ważą do pięciu kilogramów. No i powiecie, no fajnie, ale takich standów jest sporo na rynku, a niektóre wytrzymują nawet więcej. No dobra, jak widzicie, ten stand możemy, możemy ustawić w sześciu różnych pozycjach, przy czym trzeba brać pod uwagę, że jedna z tych pozycji to jest pozycja, gdy on jest złożony. Jak widzicie, próbuję, idzie mi to średnio. No dobra, i teraz powiecie, e stary, a co z Magmą, co z U D G, co z firmą Herkules, y, tą od statywów? Oni wszyscy mają standy dla D J-ów. No dobra, ale jest jedna cecha, która wyróżnia ten stand i zostawia go w przodzie przed konkurencją. Chcecie wiedzieć co? Zobaczcie, przyjrzyjcie się. Super gumki.
Żartowałem. Ale tak naprawdę chodzi o to, że stand ten, czy podstawka ta, czy jak zwał, tak zwał, jest również, jak sama nazwa wskazuje, hubem. Czyli jest wyposa-, wyposażona w cztery gniazda U S B trzy zero z szybkim przesyłem transferu danych. Mało tego, jeżeli posiadacie MacBooka Pro albo jakiś laptop z tych nowszych, który już ma zasilanie prze-, poprzez U S B C, również tutaj jest takie gniazdo, do którego możemy podłączyć laptopa. Występuje też ładowarka do tego, której no niestety nie ma w komplecie. I tak, y, jeżeli będziecie łączyć wszystkie swoje urządzenia, nie potrzebujecie żadnych sterowników. Wszystkie połączenia są połączeniami plug and play. Mało tego, urządzenie to, bo tak to można nazwać urządzenie, a nie podstawka, jest wyposa-, wyposażone w liczne zabezpieczenie. Zabezpieczenie przeciwprzepięciowe, zabezpieczenie przeciwprzeciążeniowe, zabezpieczenie przeciw przegrzaniu. Jest tego trochę, tak? Myślę, że te wszystkie właśnie cechy, które wymieniłem, powodują, że ten gadżet, bo tak go można nazwać, jest warty, żeby wziąć go pod uwagę, by dołączyć do swojego D J-skiego setupu. Jeżeli trafiłem w gusta przynajmniej niektórych z Was i już pędzicie do sklepu, wspomnę tylko, że cena internetowa tego urządzenia to pięć-, pięćset złotych. No i tak, dotarłem do końca pierwszego odcinka. Ja Wam już dziękuję. Pamiętajcie o dzwonkach i takich tam, żeby nie przegapić kolejnego odcinka, w którym zaprezentuję Wam kolejny D J Gadget, a odcinek będzie już w najbliższy piątek o godzinie dwunastej zero zero w samo południe. Do zobaczenia. Cześć!